Manewr flagowego okrętu admirała Nagumo, wielkiego Akagi, który dokonał zwrotu, powtórzyło pięć innych lotniskowców. Równie wielki Kaga, nowoczesny Soryu i Hiryu oraz zbudowane zaledwie kilka miesięcy wcześniej Shokaku i Zuikaku ustawiały się pod wiatr, co miało umożliwić start ich samolotom. Na pokładach rozbrzmiewały dzwonki alarmowe. Windy wywoziły z hangarów myśliwce. Pierwsi piloci zajmowali miejsca w kabinach samolotów i uruchamiali silniki. Gorączkowa krzątanina trwała również w hangarach pod pokładami, gdzie szykowano bombowce nurkujące i samoloty torpedowe, które miały wystartować, gdy tylko myśliwce znalazłyby się w powietrzu. Na wszystkich lotniskowcach wachty wpatrywały się w maszt Akagi, gdzie flaga opuszczona była do połowy. Jej podniesienie miało być sygnałem do startu samolotów. Stało się to punktualnie o godzinie szóstej. Był siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Japonia potrzebowała surowców, aby jej gospodarka, która nabrała niesłychanego rozmachu w czasie pierwszej wojny światowej, mogła rozwijać się. Wtedy eksport i import uległy potrojeniu. Produkcja stali i cementu wzrosła dwukrotnie. W stoczniach wodowano statki i okręty o łącznym tonażu sześciuset pięćdziesięciu tysięcy ton rocznie, co stanowiło siedmiokrotny wzrost w stosunku do roku tysiąc dziewięćset czternastego. Surowce, których tak bardzo potrzebował japoński przemysł, były w nadmiarze w sąsiednich państwach, Chinach i na Syberii. Blisko. Wystarczyło tylko sięgnąć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Japończycy po sprowokowanym przez siebie incydencie zajęli Mandżurię, chińską prowincję, gdzie proklamowali powstanie Mandżukuo. To ogromne państwo o powierzchni ponad miliona trzystu tysięcy kilometrów kwadratowych stało się dogodną bazą wypadową do podboju północnych Chin. Jednakże wojna nie przyniosła rezultatu, jakiego spodziewał się japoński rząd. W czasie walk w Chinach zginęło siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy japońskich, a siedemset tysięcy pozostało uwikłanych w krwawe i długotrwałe zmagania z wojskami Chiang Kai-sheka. Każdy dzień obecności japońskiej armii w Chinach kosztował pięć milionów dolarów i pochłaniał cenne zasoby paliw i surowców. Ostatecznie drogę na północ kontynentu azjatyckiego zablokowała Armia Czerwona, zadając wojskom japońskim dotkliwe klęski w bitwach nad jeziorem Hasan w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i rzeką Hauchengou rok później. Strategzy japońscy musieli uznać, że nie uda się wtargnąć do Syberii, gdyż Związek Radziecki zgromadził tam zbyt liczne wojska. Należało więc uderzyć na południe Azji, gdzie opór byłby znacznie słabszy, a nagrodą za zwycięstwa miały stać się ogromne złoża cennych surowców – ropy naftowej, kauczuku, rudy metali kolorowych.
Pokusa była tym większa, że państwa panujące w tym rejonie świata, Francja i Wielka Brytania, a także Holandia, były zajęte wojną w Europie i nie mogły wystawić wystarczających sił do obrony swoich posiadłości. Jednak największą przeszkodą pozostawały Stany Zjednoczone, wobec których Japończycy nie mogli mieć cienia wątpliwości, że zaakceptują ich podboje. Rzeczywiście każdy ruch imperium wywoływał coraz bardziej zdecydowane kontrposunięcia Waszyngtonu. Rząd amerykański finansował wojska chińskie i zamroził japońskie aktywa w amerykańskich bankach, a także wprowadził embargo na eksport rudy żelaza i ropy naftowej do Japonii. Generał Hideki Tojo, który objął urząd premiera w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, widział tylko jedno wyjście – wojna. Popierał go admirał Isoroku Yamamoto, głównodowodzący flotą wojenną Japonii. Uważał, że uderzenie na amerykańską flotę Pacyfiku bazującą na Hawajach pozbawiłoby Stany Zjednoczone na kilka miesięcy możliwości przeciwdziałania ruchom japońskich wojsk zajmujących państwa Azji Południowo-Wschodniej. Zanim Amerykanie zdołaliby wystawić nową flotę, wojska Japonii umocniłyby się na podbitych terenach, a obfitość surowców umożliwiłaby imperium zbudowanie niezwyciężonej armady. Opracowanie planu uderzenia na amerykańską flotę Pacyfiku admirał Yamamoto powierzył grupie oficerów kierowanych przez komandora Minoru Gendę, dla którego wzorcem stał się brytyjski atak na włoską bazę w Tarencie. Tam w nocy jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku dwadzieścia niewielkich i przestarzałych samolotów Swordfish, które wystartowały z lotniskowca, zniszczyło jeden pancernik, uszkodziło dwa inne oraz dwa krążowniki, zrzucając zaledwie jedenaście torped. Jednakże powtórzenie tego scenariusza nie było łatwe. W normalnych warunkach torpeda wypuszczana przez samolot lecący na wysokości siedemdziesięciu metrów zanurzała się pod wodę na głębokość około dwudziestu pięciu metrów i dopiero później wypływała na powierzchnię. Tymczasem w Pearl Harbor głębokość basenów portowych nie przekraczała piętnastu metrów, a więc torpedy grzęzłyby w piasku dna. Komandor Gende rozwiązał ten problem, stosując odpowiednią technikę zrzucania torped i nakazując doczepienie do torped drewnianych stateczników. Druga przeszkoda była poważniejsza. Okręty w Pearl Harbor cumowane były w dwóch liniach, a więc torpedy nie mogłyby dosięgnąć jednostek stojących przy nabrzeżu, gdyż osłaniały je kadłuby okrętów z pierwszej linii. Zdecydowano się włączyć do akcji bombowce uzbrojone w bomby zdolne przebijać czterdziestoośmiocentymetrowe pancerze pokładów. Były to pociski z największych dział okrętowych kalibru trzysta osiemdziesiąt i czterysta sześć milimetrów, do których doczepiono stateczniki. Zniszczenie okrętów przez samoloty startujące z lotniskowców okazało się więc możliwe, ale gra wojenna prowadzona od drugiego do dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Akademii Marynarki Wojennej w Tokio dała niekorzystny wynik. Atakująca flota straciła dwa lotniskowce, co oznaczałoby znaczne osłabienie japońskich sił morskich w pierwszym dniu wojny.
Admirał Yamamoto odrzucił wszelkie zastrzeżenia, mówiąc, że oczekuje poparcia ze strony najwyższych dowódców, a nie krytyki i zwątpienia. Decyzja została podjęta, gdyż nikt nie śmiał przeciwstawić się admirałowi. Warunkiem powodzenia ryzykownej operacji było utrzymanie całkowitej tajemnicy. Dlatego plan zakładał, że okręty zespołu uderzeniowego zbiorą się w zatoce odległych Wysp Kurylskich, gdzie wykrycie koncentracji przez alianckie samoloty było niemożliwe. I stamtąd jedenaście dni przed terminem ataku wyruszą w stronę Hawajów. Jakikolwiek napotkany statek handlowy płynący pod banderą amerykańską, francuską lub brytyjską miał być zatopiony. Gdyby mimo wszystkich środków ostrożności armada została zauważona przez Amerykanów, okręty japońskie miały wrócić do bazy. Wszystko przebiegało zgodnie z planem. czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku admirał Yamamoto wydał ściśle tajny rozkaz numer jeden. Był to rozkaz ataku na Pearl Harbor.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.